Cześć, witam Was na moim kanale i dzisiaj zebrałem Was tutaj wszystkich po to, by pomówić o kolejnej rzeczy, kolejnych informacjach, które się pojawiły wczoraj. Plarium nie daje nam odpoczynku, nie daje nam mm, troszkę odetchnąć i już zapowiedziało nową fragmentofuzję, która będzie, y, o ile dobrze pamiętam, jedenastego, jedenastego maja. Czyli już niedługo, za półtora tygodnia jest znowu, mm, czeka nas ciężki, ciężka tyra i zbieranie fragmentów. Bo tym razem to będzie, będziemy zbierać fragmenty. Mam nadzieję, że mm, tym razem Plarium nie wymyśli jakiejś dziwności, będzie to nieco łatwiejszy event niż ten, który mieliśmy z Brognim. Dobrze, ale jak już jesteśmy na tym temacie, to należałoby zobaczyć, kto będzie do wygrania. A do wygrania będzie Ruel the Hunt, Huntmaster i jest to oczywiście czempion legendarny, Affinity to Spirit i mamy go, on jest w, w Dark Elfach. Może jeszcze zerknijmy, czy potrzebujemy nowego czempiona w Dark Elfach. No jak widzimy, mamy już tu sporo legend, więc niekoniecznie akurat potrzebujemy tutaj jakąś legendę. Tutaj mamy ich trochę mało. Mamy ich mało tutaj. Więc niekoniecznie akurat to jest ta frakcja, w której potrzebujemy kolejną legendę. No ale to taka mała uwaga. Dobrze, to przejdźmy do tego, co Ruel będzie, będzie robić. Na A jeden Vile Arrows atakuje jednego przeciwnika, ma pięćdziesiąt procent szans na obniżenie, na wrzucenie Decreased Defense dużego na dwie tury. Do tego mm, przynosi jeden losowy debuff z siebie na swój, na swój cel, jeżeli przeciwnik, którego atakuje, jest pod wpływem debuffu Hex. Decrease Defense zawsze jest fajne. Szanse pięćdziesiąt procent no, są całkiem ok. Podejrzewam, że jeszcze pewnie będzie to można zwiększyć mm, dzięki książkom.
No a druga część no jest taka sytuacyjna. Nie wiem, czy jakoś często będzie się to przydawać. Na A dwa Unleash the Hunt. Atakuje wszystkich przeciwników, później ma dodatkowe uderzenia, jeżeli atakuje kogoś pod wpływem heksu. Będzie ignorował dwadzieścia pięć procent obrony, jeżeli mamy czterech lub więcej przeciwników pod wpływem tego debuffu. I cooldown tu są, tu, tu jest cztery tury. Czyli widzimy po raz kolejny hex. Yy, I mam nadzieję, tutaj nie, nie, nie mamy żadnych mnożników jeszcze, nic takiego, ale zapowiada się, że to uderzenie może, ten skill może naprawdę mocno uderzać. Jeżeli najpierw wrzucimy yy, hex na wszystkich w przeciwnej drużynie, no to już z miejsca mamy taki yy, Savage Set wbudowany w ten skill. No a do tego będzie uderzał dwa razy. Więc to może być naprawdę bardzo mocne uderzenie, ale to się dopiero okaże. No i mamy A trzy, yy, Stalk Prey. Umieszcza pięćdziesięcioprocentowy increase accuracy na wszystkich naszych czempionach na dwie tury. Później umieszcza Hex na wszystkich przeciwnikach na dwie tury. Czyli tu mamy tak synergię z pierwszym i drugim skillem. Mam nadzieję, że A I będzie na tyle mądre, że będzie zaczynać od A trzy, które będzie wrzucać właśnie Increase Accuracy, a potem Hex. To też jest fajne, bo najpierw wrzuci na siebie, zwiększy swój accuracy, a potem dopiero będzie próbował Hex wrzucać. No i jak już to zrobi, to wtedy umieszcza na sobie Perfect Veil yy, na dwie tury i zwiększa swój turn meter o pięćdziesiąt procent. I cooldown tu to jest sześć tur. Czyli całkiem, całkiem to dobrze wygląda. Tak, Increase Accuracy u wszystkich, Hex na przeciwników. Na siebie wrzuca Perfect Veil, czyli będzie się chronić i zwiększa swój turn meter o pięćdziesiąt procent, czyli ma szansę y, szybko się ruszyć jeszcze po, potem w kolejnym, y, w kolejnym, w kolejnej rundzie. Ok, i przejdźmy, jeszcze tutaj mamy A cztery, A cztery, ale to jest passive, y, Marked Quarry. I on zmniejsza speed przeciwników pod wpływem heksu o pięć procent. Okay. I do tego zmniejsza ich resistance o dziesięć procent. Dodatkowo zwiększa obrażenia, które otrzymują przeciwnicy pod wpływem heksu o dziesięć procent i zmniejsza ich, y, wartość ich leczenia o trzydzieści procent. I na koniec jeszcze mamy informację, że te efekty się nie kumulują, jeżeli byśmy mieli dwóch Ruelów w teamie. Ogólnie moja opinia na ten temat, na, na temat Ruela, Ciekawie to wygląda. Jest naprawdę, na pewno jest to, to, co tutaj przeczytałem, zachęca mnie do tego, żeby go zdobyć i sprawdzić. To jest drugi czempion w grze, który używa Hexa. Pierwszym jest Thea the Tomb Lord, którą możemy zdobyć, którą możemy zdobyć w Doom Tower. I może spójrzmy na nią szybko. I to jest ona. Tak, i ona też umieszcza Hex na A jeden i w połączeniu z, yy, z Ruelem myślę, że to będzie dobre, yy, dobre połączenie. Nawet się dziwię, że nie zrobili z nich takiej właśnie pary. W każdym razie ona na swoim A dwa atakuje wszystkich przeciwników i o pięćdziesiąt procent zwiększa się, zwiększają się obrażenia, które zadaje yy, za każdy hex, który jest na przeciwniku. I to się zwiększa do trzystu procent, czyli on idzie pierwszy, potem idzie ona i uderza tym uderzeniem, zadając więcej obrażeń. Oczywiście on nie będzie, nie potrzebuje tylko jej, no bo w takiej sytuacji ten jego A dwa y, będzie troszkę gorszy, tak? No bo on wtedy tylko i wyłącznie zaatakuje wszystkich przeciwników. Heksu już nie będzie, ponieważ Thea usuwa heksy atakując, więc nie będzie tu dodatkowego uderzenia, nie będzie ignorowania obrony. Ale jeżeli on sam, on sam się będzie ruszał bez niej, nie, nie będzie w teamie, no to wtedy najpierw A trzy i potem A dwa, y, który powinien, przynajmniej na papierze powinien mocno uderzać. Aczkolwiek myślę, że to będzie bardziej takie połączenie przydatne w dungeonach, w Doom Tower, ponieważ na arenie po prostu może nie być już na to czasu, żeby on się ruszył drugi raz i użył tego A dwa. Raz, że do tego czasu już może nie żyć, ponieważ walki na arenie raczej nie należą do najdłuższych. A dwa, przeciwnik może usunąć sobie heks. No. W każdym razie właśnie w, połą- w połączeniu z Tią będzie to lepiej działać na, na arenie, a na dungeonach myślę, że te dwa skille będą bardzo fajnym połączeniem. Ok, to na tyle. Jeśli chodzi o tego czempiona, oczywiście pamiętajcie, że dopiero co mieliśmy bardzo ciężki event, ciężką fuzję, więc y, trzeba się troszkę przygotować, czasu jest niewiele, nieco ponad tydzień, więc jeżeli możecie, to już zbierajcie energię, levelujcie kurczaki. Oczywiście to, mm, to powinna być zwykła, zwykłe zbieranie fragmentów, więc nie potrzebujemy potionów, żeby, żeby ascendować, więc to jest coś, co nam odpada, a co jest bardzo czasochłonne i myślę, że nikt tego nie lubi robić.
Zatem zastanówcie się, czy chcecie, czy jesteście w stanie go zdobyć. A jeżeli tak, no to już radzę się przygotowywać. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Napiszcie w komentarzach, czy, czy nie jest dla Was to trochę za dużo, tak, taka intensywność, bo pamiętam kiedyś co sześć tygodni były fuzje, potem co miesiąc, teraz jak już widać co dwa tygodnie. Niedługo tylko i wyłącznie chyba fuzję będziemy robić. Więc napiszcie, czy to nie jest dla Was za dużo, czy będziecie, jak Wam się podoba ten nowy czempion i czy będziecie się od niego starać. I jeżeli możecie, to oczywiście subskrybujcie, a ja już się wyłączam. Mówił do Was Samael. Cześć.